24 października w Powiatowym Zespole nr 4 Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych w Oświęcimiu zorganizowano Dzień Seniora. Spotkanie z przedstawicielami urzędów i instytucji obfitowało w szereg praktycznych porad i prezentacji. Zainteresowanie było bardzo duże.
To spotkanie służy przede wszystkim temu, aby zgodnie z hasłem, które jest tutaj w dniu przewodnim, czyli aby seniorzy mogli wyjść z domu i mogli zapoznać się również z ofertą i prezentacją zarówno Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Urzędu Skarbowego, NFZ-u oraz PCPR-u.
To dzisiejsze spotkanie Dzień Seniora Oświęcimski nazwany przez nas jest pokłosiem umowy, która została podpisana o współpracy między Zakładem Ubezpieczeń Społecznych a Polskim Związkiem Emerytów, Rencistów i Inwalidów. I to jest takie nasze pierwsze spotkanie, gdzie chcieliśmy zaprezentować dla seniorów możliwości pod patronatem, pod hasłem wyjdź, seniorzy, wyjdź z domu. Więc stąd nie mury, prawda, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, nie tylko jeden prelegent, tylko kilkunastu zaproszonych gości, stoiska informacyjne na zewnątrz, pokazy artystyczne. I to tak ma być, ponieważ seniorzy, aktualni nasi seniorzy, to już nie ten senior, którego z innego poziomu. Obecnie senior to jest osoba aktywna, która jeszcze bardzo chętnie udziela się w życiu osobistym, społecznym, prawda, dużo też z siebie daje, bo tu mamy też przedstawicieli inwestorów trzeciego wieku, którzy bardzo prężnie działają na rynku oświęcimskim, Związek Emerytów Rencistów, który wspiera swoich członków, no i również te instytucje, które tutaj dzisiaj były jako prelegenci, którzy, prawda, wspierają doradztwem, no żeby to życie seniora było łatwiejsze i pogodniejsze w jesieni życia.
Ludzie, którzy przeszli na emeryturę, bardzo często nie zdają sobie sprawy, czy też przesiadując w domach przed telewizorem, nie mają takiej wiedzy, jakimi możliwościami, jakie nowości w ogóle są w tej chwili na naszym rynku. I my tutaj, wychodząc naprzeciw jako powiat, postanowiliśmy przedstawić seniorom, jakie możliwości pojawiają się na rynku ZUS-u, Urzędu Skarbowego, PFRON-u. Są to instytucje, które działają na terenie naszego powiatu, w związku z czym zapraszamy do korzystania.
Część seniorów ma naprawdę sporą dozę informacji, potrafi się znaleźć, a część jest zagubiona, więc trzeba także różnicować tutaj podejście do ludzi, którzy są na emeryturach, rentach. Nie da się wszystkich traktować jednakowo.
My jako Bank PKO SA bardzo cieszymy się na możliwość takiego spotkania bezpośredniego z seniorami. Nasza oferta jest specjalnie do nich kierowana. Dziękujemy w ogóle ZUS-owi, że mogliśmy się tutaj pojawić i porozmawiać, tym bardziej z tak aktywnymi osobami, z tak chętnymi do rozmowy, do współpracy. No i nie ukrywajmy też jednak biegłymi w tych najnowszych technologiach.
Grupa seniorów jest grupą bardzo ważną, bo to są te osoby, które dają wsparcie swoim córkom, swoim synom, swoim wnukom i muszą być w dobrej kondycji fizycznej, żeby tego wsparcia żeby to wsparcie dać. Zorganizowane tutaj są stoiska, gdzie można jeszcze dodatkowe informacje uzyskać i myślę, że to należy się tej grupie społecznej, żeby zadbać i właśnie w tych kwestiach informatycznych również. To jest bardzo chwalebne przedsięwzięcie. Tak powiedziałem, po raz pierwszy Dzień Seniora w zupełnie innej formule.